Trzeci dzień zawodów C S I w Poznaniu za nami. Rozpoczął się konkursem finałowym małej rundy sto trzydzieści pięć centymetrów. Wygrał go Kristaps Neretnieks z Łotwy. Potem pasjonujący i trudny finał młodych koni o Puchar Stadniny Kunowo. Aż trzy, cztery polskie pary w rozgrywce i wygrywa, podobnie jak wczoraj, Hubert Kieżnowski na koniu Dior, drugi Jarosław Skrzyczyński na Quintelli. Tam naprawdę trzeba było się mocno starać. Parkour był wymagający, co zresztą było widać po tym, że konie sześcioletnie nie do końca sobie w nim poradziły. Dopiero lepiej skakały siedmiolatki i ich weszło do rozgrywki znacznie więcej. Najważniejszym sportowo konkursem był finał średniej rundy, rozgrywany jako grupowy z rundą zwycięzców, sto czterdzieści pięć centymetrów, zaliczany do światowego rankingu. Nie było łatwo wyjść z grup. Z Polaków udało się to trzem zawodnikom, ale w samej rundzie zwycięzców aż tak mocno nasi zawodnicy nie zaryzykowali, a zaryzykować trzeba było naprawdę mocno. Wygrał Leon Thyssen na klaczy Krantago, a najlepszy z Polaków Krzysztof Ludwiczak na Eniu Prezydent po ładnym przejeździe zajął piąte miejsce. Już poza zawodami C S I odbył się konkurs Tylko Skoki Top cztery. Czterech zawodników, których przedstawiliśmy wczoraj. Pięknie jeździł i zasłużenie wygrał Andrzej Głoskowski.
Myślę, że stawka koni w dzisiejszym konkursie Top cztery była bardzo wyrównana. Nie mogę powiedzieć, na którym koniu mi się najlepiej jechało, na którym najgorzej, bo naprawdę wszystkie konie były doskonale przygotowane. No, na moim mi się najlepiej jechało, bo go najlepiej znam, ale, ale na wszystkich pozostałych jeździło się równie dobrze i chyba pokazały nawet wyrównaną formę.
Zawody pomału zbliżają się do końca, ale to, co najważniejsze jeszcze przed nami, jutrzejsze Grand Prix rozpocznie się o jedenastej dwadzieścia pięć, przyspieszone ze względu na transmisję w programie pierwszym Telewizji Polskiej. Co cieszy, już mówiliśmy o tym wczoraj, aż jedenastu Polaków dostało się do tego trudnego konkursu, a kwalifikacje same też były bardzo trudne. I
A nagrody zawodnikom i pamiątkowe statuetki wręcza pan Szymon Tarant, właściciel firmy Tarant Event, która jest partnerem C S I cztery Gwiazdki w Poznaniu.